W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój od tego, który jest, który był, który przychodzi, niech będzie z wami wszystkimi.
Jedno ciało, jeden duch, jedna nadzieja. To hasło tegorocznego tygodnia modlitw o jedność chrześcijan. Bardzo serdecznie chciałbym przywitać wszystkich w tym miejscu, w Kościele Trójcy Przenajświętszej w Cieszynie, gdzie będziemy wspólnie modlić się właśnie o jedność chrześcijan. Kiedykolwiek ten tydzień się odbywa w całym Kościele powszechnym i we wszystkich wspólnotach chrześcijańskich na całym świecie, przypominamy sobie ostatnią wieczerzę i ten moment, kiedy Jezus prosi: Ojcze, spraw, aby byli jedno.
A także międzyreligijną jedność.